Get up on the floor, dancing all night long.
23. Wygląda jak jakieś atrybuty królewskie. Och, świeczuszka. Apple Pie, Sweet Warm plus Fresh. Bardzo pięknie pachnie, a ja brakuje mi zimowych świeczuszek, bo już wypaliłam swoje wieloletnie zapasy, więc taka piękna, bardzo dziękuję. Wiem, co to. To jest Rituals i to są patyczki zapachowe Ritual of Karma. Ja je bardzo, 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 bardzo lubię, więc pięknie, pięknie dziękuję. Wiem, że ten świąteczny czas to jest bardzo trudny okres dla wielu i też gdy zawsze ja mówię, że kocham święta, to wiele osób jest zdziwionych, ale ja mam ten przywilej i siłę w sobie, aby świętować to, co ja chcę i to, co ja lubię. I powiem Wam, że gdy ja zaczęłam świętować to całe swoje koło roku, to moje życie się zmieniło, bo jakby odzyskałam taką sprawczość i poczułam, że naprawdę mogę robić, co chcę i mogę wyjść z tych ustalonych jakichś sztywnych ram, a nawet inaczej, powrócić do tego, co było kiedyś. Chcę Was zachęcić, żebyście poświęcili czas w tej ciemnej połowie roku, przy tych narodzinach słońca, na taką refleksję i retrospekcję nad Wami samymi. To jest taki dobry czas, aby odpocząć, ale też zrobić taki <laughs> rebranding swojego życia. Możecie to zrobić z Pinterestem i z różnymi inspiracjami, zapisać marzenia, życzenia, pomysły, co chcielibyście zrobić i osiągnąć na przykład w przyszłym roku i podsumować ten i też nie dawać sobie jakiejś chorej presji. To, co miało być, to było, jak się coś nie udało, to trudno. Ale to ziemskie życie w tym wcieleniu mamy jedno, więc ja zawsze będę Was zachęcać, abyście walczyli o swoje marzenia. Chciałabym Wam też życzyć, żebyście przede wszystkim byli sobą i zastanowili się, czy tak w głębi serca naprawdę jesteście sobą i jesteście tak jakby pogodzeni ze sobą. W poprzednich vlogmasach mówiłam, że to też jest dobry czas, aby osiągnąć właśnie pojednanie z takim własnym ja. Dużo się mówi o przebaczeniu innym ludziom, o wyciągnięciu ręki, o pojednaniu się, ale ja też myślę, że to jest pojednanie samemu ze sobą i zastanówcie się, co i ile możecie sobie jeszcze wybaczyć i jaką szansę dać na dobre życie.
Dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the